Stąd też zwrócili. Co chodzi o to, żeby te mury
Niesamowite.
tu zrobiono bibliotekę. Ta historia odegrała bardzo ważną rolę w Witnicy. Tu zrobiono bibliotekę w Arce. Zbudowano na wzór Arki Noego. Taki we wnętrzu kaplicy taki fragment. Była tutaj zaprzyjaźniona z tutejszym partnerskim miasto Witnicy. Zaprzyjaźniona z przedszkolem tutejszym, przedszkolanka z Nowin Wielkich, pani Grażyna Aloksa, zobaczyła tą arkę. Fantazja. My zbudujemy w naszym przedszkole też arkę. Arkę dobrych wiadomości i popłyniemy nią, kiedy Polska będzie chodziła do Unii Europejskiej, do Brukseli. I zrobiła to.
Piękne.
I zrobiła to w tej postaci, że udało jej się zdobyć pieniądze na projekt wykonania wiele set sztuk klocków takiej wielkości, skręcanych, z których dzieci bawiły się w budowę arki, skręcały tą arkę. Dzieci przedszkola w Nowinach Wielkich i dzieci z przedszkola w Münchebergu. Do tego pojechali kiedyś również do Gniezna, kiedy był zjazd prezydentów Niemiec i Polski w Gnieźnie i kontynuowali tą budowę arki tam w Gnieźnie. I kiedy doszło do wejścia Polski do Unii Europejskiej 1 maja, Pojechał autokar, bo ta arka była budowana na takiej przyczepie.
Mhm.
Od przedszkola do przedszkola te dzieci skręcały. I ta arka po drodze z przesiadką z postoju w Berlinie na posiłek w świątyni czy w kościele Herrnhutów, czyli braci morawskich, w których przedszkole w Nowinach Wielkich ma swój budynek w ich świątyni. Więc powiązanie tej świątyni
Mhm.
z tym berlińską, w jednej dzielnicy Berlina. Tamte dzieci również uczestniczyły jeszcze w reszcie tej pracy. Pojechali do tej Brukseli i w dniu wejścia Polski do Unii dokończyli tej budowę tej arki i to wszystko jest pięknie opisane, sfotografowane, udokumentowane w ślicznym albumie fotograficznym na ten temat robiony. I inspiracja była tym kościołem, tą arką właśnie tutaj, w tym Münchebergu.
Rewelacja. Ale pomysł rzeczywiście nietypowy. I winda jest. Windą można wjechać.
Dlatego krajobrazu tutaj mnie wyciągnie wciąż. I tam jest ten prom. Ten bród. W brodach Żeby muł nie osadzał się, to kładziono kamienie, żeby wozy mogły przyjeżdżać przez te brody. Jak chciano robić szkodę brodowi, to kamienie usuwano. Są informacje właśnie o takich zdarzeniach, kiedy zlikwidowano bród przez usunięcie kamieni w Santoku na przykład. I tu był potem ten prom w tym samym miejscu. I tu ta restauracja, do której się zaraz chcemy tam udać. Bo ja muszę, bo już mnie zecer ciśnie. No i tu były te baszty i te kasztelana i biskupa. I tam dalej potem katedra została niedokończona, zniszczona. I trzeba się wynosić. Potem znowu nową katedrę tutaj budowano, bo musieli się znowu wynosić. I nieszczęście. Ale musimy uciekać, bo mnie